Cześć! Chcesz się nauczyć nakładać sztuczne rzęsy? To nauczmy się razem. Zapraszam! Zacznijmy od tego, że sztuczne rzęsy dzielimy na dwie kategorie. Takie kępki, i to są już dla bardziej wprawionych, a także takie na pasku. Ja dzisiaj takie będę zakładać. Do tego dodatkowo będziemy potrzebowały pęsety, aby nałożyć na nasze rzęsy, nożyczki, najlepiej żeby były małe i takie precyzyjne. Wydaje mi się, że te do paznokci będą odpowiednie. I klej, klej do rzęs. Żeby to nie była kropelka, bo możemy zrobić sobie więcej szkody niż pożytku. Wyczytałam też, że sztuczne rzęsy można nakładać na wcześniej wytuszowane rzęsy. Dlatego ja to teraz zrobię, zanim wyciągnę je z pudełeczka i będę miała czas, żeby wyschnąć. Pierwszy krok to tuszowanie rzęs. Wycieram nadmiar tuszu, żeby się nie skleiły. Podczas malowania patrzę w dół, dzięki temu rzęsy będą uniesione. Delikatnie odklejam sztuczne rzęsy, nie robię tego pęsetą, żeby ich nie powyginać. Pierwszy etap nakładania rzęs to ich dopasowanie. To znaczy będę je przycinać, ale tak, aby nie opadły kąciki. Nie chcę przecież efektu smutnego oka. Tę czynność wykonuję na obu oczach. Widzę, że potrzebuję przyciąć rzęsy około jednego milimetra. Odkręcam klej, delikatnie wyciskam i zabieram rzęsy pęsetą. Nakładam na nie bezpośrednio odrobinę kleju. Chwilę odczekuję i przystępuję do dzieła. Sztuczne rzęsy staram się ułożyć jak najbliżej moich naturalnych rzęs. Delikatnie i powoli je dociskam. Czekamy, aż klej wyschnie, no i gotowe.
Ja już moje rzęsy nałożyłam. W ogóle pierwszy raz nakładałam sztuczne rzęsy na małą studniówkę i były to kępki. No już w trakcie imprezy niestety te kępki, bo <laughs> ja nie umiałam tego w ogóle robić, te kępki mi się poprzewracały każde w swoją stronę. No i przestałam i zrezygnowałam w ogóle z nakładania sztucznych rzęs. No i dzisiaj postanowiłam, że kolejny raz spróbuję, ale na pasku. I na pasku wydaje mi się, że dużo łatwiej się nakłada i efekt całkiem niezły. Poza tym warto wybierać sztuczne rzęsy takie, które są stworzone z naturalnego włosia. One będą bardziej giętkie, bardziej elastyczne, a poza tym starczą nam na dłużej, bo na więcej niż jedno zastosowanie, nawet do pół roku będziemy mogły je nosić. W przypadku takich rzęs nakładamy kępka przy kępce, ale w taki sposób, aby one się na siebie nie nakładały. Ja na sztuczne rzęsy, które nakładałam na prawe oko, nałożyłam zbyt dużo kleju, ale na szczęście wybrałam taki, który zastyga na przezroczysto, także tego już nie widać. Ale na drugi raz będę wiedziała, żeby odrobinę mniej go nałożyć. Pewnie zastanawiacie się, jak ściągnąć takie sztuczne rzęsy. Absolutnie ich nie zrywać, bo możemy się wtedy pozbyć swoich. I najlepiej to zrobić tak, jak wykonujemy wieczorny demakijaż, czyli nasączymy waciki płynem do demakijażu, czy też jakimś mleczkiem, przykładamy do naszych oczu i trzymamy około dwie minuty. Wówczas klej się powinien rozpuścić, a rzęsy powinny łatwo odejść. W przypadku klei wodoodpornych sięgajmy po mleczka czy płyny do demakijażu, do makijażu wodoodpornego. One będą miały taką bardziej tłustą konsystencję. I nie zapominajmy o tym demakijażu, ponieważ jeżeli się położymy z nimi spać, to nasze rzęsy mogą wypadać bądź się po prostu osłabić. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek był dla Was przydatny. Koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał, jeżeli chcecie zobaczyć może moich więcej tutoriali, czy też innych porad urodowych. Za dziś dziękuję, do zobaczenia. Pa!